No i chuj, no i cześć.
Nie wolno nigdy niczego udawać. Nie wolno udawać. Trzeba wejść w prawdę. Prawda to wielkie, otwarte, piękne drzwi. Mówię ci, przed nimi jest ugór, błoto, ale jak się wejdzie do środka, to jest się w skarbcu.
Krótka historyjka na początek.
Na chwilę obecną sprzedaliśmy osiemset pięćdziesiąt płyt. Mam nadzieję jeszcze sprzedać tam dwieście.
Wypierdalaj stąd.
Do końca roku chcę jeszcze wydać płytę o nazwie Meksyk,
Wypierdalaj, śmierdzielu!
która będzie zawierała same numery w stylu Banda Norteña, w sensie narco corrido. To nie będzie płyta rapowa.
Cuando estoy junto a mis hijos.
Miałem się tam urodzić, bo mojemu dziadkowi się nie podobało w N R D.
Brzydzisz mnie. Ja nie jestem przesadnie wrażliwy, ale ty mnie brzydzisz. Także jeśli będę musiał rozwalić ci łeb, to zrobię to bez żalu, rozumiesz?
Ja tutaj na miejscu się zaprzyjaźniłem już z dwoma Meksykańczykami. Ja pierdolę.
Słuchamy.
Ja mogę nawet mój adres udostępnić. Wiesz dlaczego?
Raczej nie.
Ponieważ na takich kozaków czeka moja czarnoprochówka.
Dziękujemy.
I jak zobaczę kogoś pod domem, od razu, bo czarnoprochówkę można mieć bez pozwolenia, od razu odstrzelę łeb.
Dziękujemy.
A kaliber, kurwa, dziesięć milimetrów ołowiana kula powoduje, że odpada łeb, kurwa.
Dziękujemy.
A że bardzo dobrze strzelam, także zapraszam do mnie kozaczków.
Dziękujemy!
Dzisiaj nie będzie to typowa lekcja, ale porozmawiamy sobie o rzeczach, które trzeba wiedzieć, zanim zaczniecie uczyć się hiszpańskiego.
Cały czas jestem nawąchany, cały czas jestem alterado.
Oczywiście ten materiał jest też dla osób, które już uczą się tego języka, ale chcą dowiedzieć się kilku ciekawostek.
I cały czas jestem activo, to znaczy jestem aktywny, czyli że cały czas pod prądem i cały czas gotowy, żeby zniszczyć przeciwników.
Coś podobnego do mojej dominacji genetycznej i tak dalej.
Czytam Time i Epokę.
Tam jakiś Polaczek napisał, że odjebią cię tam jak kurwę.
Pijam tylko Ballantine'a.
Właśnie, że nie, bo tam jakby nie ma żadnej żadnych sprzecznych jakby poglądów, jak chodzi o mentalność i tak dalej.
Palę Winstony. Dla ciebie mam Wintermansy, zagraniczne czekoladowe cygara.
Meksykanie ani się, albo się z psami układają, albo po prostu do nich strzelają, idą na wojnę.
Ożeż ty chuju.
Two thousand years later.
Gnojki, dzwońcie, a jak jesteście kozaczki, przyjeżdżajcie i bardzo chętnie z każdym z was się postrzelam, kurwa, z czarnoprochówki.
Jeżeli by się okazało, że pan się jakoś znacząco minął z prawdą w tym ogłoszeniu, to tam panu tylko dymiąca dziura w ziemi zostanie z posesji.
Meanwhile.
Pan pomidor wlazł na tyczkę i przedrzeźnia ogrodniczkę.
Wszystko przebiega zgodnie z moim planem. Jestem bezwzględnie inteligentny.